A jak to jakiś stwór wybiegnie zaraz?
Tubson, Tubson, Tubson! Tubson, ja cię zgwałcę! Będzie Panzerfauster!
Dobra, idź prosto lepiej. Dawid, ty dzisiaj chyba masz chcicę.
Idź na Tubsona! O, mam butelkę!
Patrz, tam po prawo, po prawo, po prawo, Dawid, Dawid, co tam jest po prawo? Za tobą, za tobą, za tobą.
Kurwa, mać! Jakaś baba była w miejscu białym tym.
Ja kiedyś widziałem u ciebie taka była, raz na live, pamiętasz? I zrobić zdjęcie.
Pamiętam.
A już cię nie straszy takie coś u ciebie w domu?
Straszy mnie.
Dalej cię straszą takie rzeczy u ciebie w domu?
No.
Co to kurwa? What the shit? What the shit? Tata! Tata, jesteś gdzie? O kurwa! Ja się nie boję duchów.
D C I E.
Kurwa, mać!
What the shit? O kurwa!